Beata Mądra, kobieta nowej kultury.
Joanna Nagel, Boski Wizaż.
Jak to jest z tym narzekaniem kobiecym? Z tym takim niby mówieniem do wszystkich, niby do kogoś szczególnie, w przestrzeń, gdzieś posyłanie pewnych komentarzy, niezadowolenia, poczucia zawodu, czy zwyczajnego takiego trudu dnia codziennego. Jak sobie radzić z taką pokusą wyrażania tu i teraz, od razu, tego, co nam przeszkadza w naszej codzienności?
Mhm. To jest ważny temat, zwłaszcza dla nas kobiet, które mamy taką tendencję. Nie wiem, jak wy macie doświadczenie, ale większość chyba z nas ma doświadczenie takiej chodzącej i zrzędzącej mamy, niezadowolonej, zmęczonej. Ja w pewnym momencie złapałam się na tym, że jestem taka sama, <clears throat> że chodzę, narzekam, zrzędzę. I
A ktoś Ci o tym powiedział? Jak to się zorientowałaś?
chyba mi dziecko powiedziało któreś, tak, coś tak mnie dziecko któreś tak, że ty mamo wiesz, jesteś niezadowolona, czy coś w tym stylu, nie pamiętam już tego.
Tak? Mhm.
I to był taki dla mnie pierwszy sygnał. Ale potem trafiłam na książkę Jaką żoną jesteś. Beatka kiedyś, tak, znamy ją obie z Beatką.
Lindy Dillow, tak, tak.
To było chyba jeszcze przed naszym, tak, ja jeszcze wcześniej trafiłam na tą książkę. I tam właśnie jest, w ogóle bardzo ją polecam wszystkim żonom. I tam właśnie jest o tym naszym kobiecym narzekaniu. I jest taka metoda bransoletki, tak?
Mhm, tak, jedno z ćwiczeń podczas takiego kursu, który przechodziłyśmy, właśnie to jest ćwiczenie.
Że nakładamy bransoletkę na rękę i za każdym razem jak złapiemy się na narzekaniu, przekładamy ją na drugą rękę, tak?
Tak.
I to ćwiczenie pokazuje <laughs> prawdę.
<laughs> Tak.
<laughs> Bolesną czasami, <laughs> ale pomaga się na tym złapać i pomaga to wychwycić, a dzięki temu pomaga nam zacząć sobie z tym jakoś radzić, walczyć z tym złym nawykiem, no bo to jest po prostu taki nawyk, który owszem wynika z jakiegoś przemęczenia, który wynika po prostu z jakiegoś takiego zmęczenia codzienną rutyną, takiego, nie wiem, z przytłoczenia, bo tak, trochę z bezsilności.
Mhm. Mhm. Trochę chyba bezsilności, nie? Że ciągle widzi się, nie wiem, te rozwalone buty w przedpokoju, czy ubrania, które się podnosi dzieci i w pewnym momencie ma się ochotę coś powiedzieć, ale nie ma się czasu, żeby zawołać tego, który wrzucił, żeby dojść do tego, kto ma to podnieść.
Mhm. No właśnie. Mhm. Mhm. Mhm.
<laughs> Dlatego najprostszym sposobem na wyrażenie i pozwolenie sobie na moment ulgi jest narzekanie. Dlatego rozumiemy te kobiety, które mają takie nawyki, ale rozumiemy też tych, którzy to słyszą i którzy mają dość.
No, niestety tak, to jest trudne i właśnie jeżeli sobie uświadomimy, przypomnimy same siebie, bo pewnie mamy kogoś w otoczeniu, ale właśnie miałyśmy taką mamę, najczęściej to jest mama, no może tata, ale niestety <laughs> najczęściej jest to mama. I przypomnimy sobie, to jednak No jest to trudne dla takiej osoby postronnej, bo to jest takie, ktoś narzeka, my się czujemy jakoś tam winne, no bo najczęściej jakoś jesteśmy winni, jeżeli nie wiem, te nieposprzątane chociażby buty i dzieci to słyszą. No i tak naprawdę co w takiej sytuacji? Najlepiej się schować przed tą mamą i przeczekać, <laughs> aż jej przejdzie.
Tak, tak. <laughs> Tak.
Ale ileż można się tak w nieskończoność chować, jak mama tak w kółko narzeka, w końcu się trafi pod ostrzał.
Mhm. Tak.
No i potem się to pamięta, nie? Takie, tak jak ja mówię, takie zrzędzące, chodzące mamy. Ale nie jest to łatwe. Nie jest to łatwe się tego nawyku, bo tak naprawdę ten nawyk to jest już pewien nawyk myślenia też, bo nasze słowa to jest konsekwencja naszych myśli.
Mhm. Tak. Mhm.
I my najpierw sobie w głowie nawijamy, nawijamy, nawijamy.
Tak, tak. Aż w końcu to musi puścić.
<laughs> Tak, dokładnie.
<laughs> Gdzieś ta blokada. Mhm.
Więc to jest zmiana takich nawyków myślowych, które mamy już nieraz bardzo silnie utrwalone. Jak ty, Beata, sobie z tym poradziłaś?
Mhm. Tak, bardzo pomogła mi też książka Jaką żoną jestem Lindy Dillow i to ćwiczenie. Ono bardzo fajnie pokazuje, czy już jest to u nas częstotliwość, która mnie zaskoczy, przerazi, czy stwierdzę, że o nie, biorę się, trzeba coś zmienić. Może to właśnie nie ja, może to inny członek rodziny, który ma taką tendencję, więc ta bransoletka, ona najpierw pokazuje. Później co z tym zrobić? <laughs> No właśnie, nawet powstrzymanie się 2-3 razy dziennie od takiej chęci, ojej, znowu brudny kubek w zlewie, żeby to na głos powiedzieć, albo ojej, znowu pranie nierozwieszone i zamienić to na rozwiązanie problemu. Nawet jednego, bo trudno powiedzieć, że podejmiemy każdy trud i problem jednego dnia, ale kiedy już zajmiemy się tym jednym, może najczęstszym, na przykład, że dzieci nie odkładają na miejsce kluczy i ciągle je szukają, <laughs> szukamy rozwiązania, to nam ułatwi następnego i następnego dnia egzekwowanie, kiedy skupimy się tylko na tym jednym problemie. Bo kiedy nagle zobaczymy siebie, gdzie w tej przestrzeni dnia, gdzie ilość obowiązków nas przytłacza i ilość spraw jest nierozwiązanych, to można zrezygnować i powiedzieć, że o, w sumie to nie mam za co się brać, bo tego jest za dużo. Ale dobrze wiemy, że jak zajmiemy się czymś jednym, nawet jeżeli to nie jest wielka sprawa, ale taka drobna jak, nie wiem, telefon, klucze, czy odwieszona kurtka, czy nawet jakieś mokre rzeczy odłożone do prania, a nie <laughs> gdzieś do pokoju, no to już jest coś, jest jakiś mały krok. Czy ja miałam takie tendencje, nie bezpośrednie takie domowe, ale dotyczące różnych zleceń, zleconych zadań, na przykład właśnie zakupów. I wiem, że były takie lata, kiedy nie byłam zadowolona z jednej rzeczy, która nie została kupiona, albo innej firmy i słyszały to dzieci, jak tam krytykowałam na głos. I nie widziałam dwóch wielkich toreb zrealizowanych zakupów, tylko tę jedną, która nie została kupiona, czy źle została wybrana. I kiedyś poprosiłam syna o zakupy, a on do mnie mówi: mamo, i tak będziesz niezadowolona.
I to mnie obudziło, że wow, oni to słyszą.
Mhm.
Ja myślałam, że to tylko mówię do konkretnej osoby, <laughs> ale że dzieci jednak są obecne, jak to rośliny chłoną <laughs> domowe powietrze, atmosferę. No i zaczęłam nad tym pracować, czyli powstrzymywać tą chęć wypowiedzi od razu jakiegoś niezadowolenia na rzecz docenienia tego, co jest. I to była moja pierwsza praca nad sobą.
Mhm. Mhm.
Mhm.
No właśnie, mówisz na rzecz docenienia tego, co jest. No właśnie, to jest ten moment, kiedy zaczynamy zmieniać myślenie, czyli zamiast koncentrować się na tym braku tej jednej rzeczy, to zakoncentrujemy się na tym, co jest, nie?
Mhm. Tak.
Na tym, co jest dobrze kupione na przykład, na wdzięczności.
Mhm. Tak.
I właśnie to jest dla mnie taki chyba najlepszy sposób na oduczanie się narzekania, właśnie zamienienie tego na wdzięczność, bo tak naprawdę narzekanie jest wywołane tym, że widzimy to, co złe, to, co jest niezrobione, to, co jest nie tak, nie?
Mhm. Mhm.
Ale zawsze jest coś, co jest zrobione, co jest tak, co jest dobre, nie?
Mhm.
Nawet można popatrzeć w ten sposób, że te buty, które są wiecznie rozwalane przez dzieci, no to oznaczają jakieś życie w domu, tak? O czym ty mówiłaś, nie?
Tak.
Że te dzieci są, że my je mamy, że przyszły ze szkoły, tak?
Że przyszły ze szkoły, tak.
Można w ten sposób na to popatrzeć. Albo spróbować zauważyć, co oni już robią, bo to nie jest tak, że oni tylko wszystko robią źle, <laughs> rozrzucają, bałaganią, tylko zaczynać dostrzegać te drobne chociaż kroczki, bo to nie jest łatwe w ogóle.
Rozrzucają i idą się bawić. Mhm.
Zmiana nawyków to jest ogromny, niedługi proces, trudny i nie trwa tam miesiąc czy nawet 3 miesiące czasami, zależy od jakiego nawyku, ale tak.
Mhm. Mhm. Ale nawet cały rok, nie? Czy kilka lat.
I naprawdę niektóre nawyki sobie bardzo ciężko wyrobić. I to jest tak, że narzekanie już jest nawykiem, ale też te wszystkie rzeczy, które powodują nasze narzekanie, znaczy może nie wszystkie, ale większość może też być nawykiem, nie? Jak właśnie nieodkładanie butów, nie wiem, nieumycie po sobie, nie wiem, rzucenie ubrania zamiast do brudów, ściągnięcie i rzucenie na podłogę, to są już złe nawyki naszych dzieci, które im też wcale niełatwo zmienić.
Mhm. Mhm. A niekoniecznie im przeszkadzają.
Mhm.
I to jest bardzo ciekawe, że my możemy mieć nawyki, które nam osobiście nie przeszkadzają.
Tak. Mhm.
Ja na przykład bardzo lubiłam obierać wszelkiego rodzaju owoce, warzywa do zlewu.
Mhm.
I nie przeszkadzały mi te obierki, ale mojemu mężowi bardzo.
Mhm.
I to mnie bardzo też tak zaskoczyło, że w ogóle to może komuś przeszkadzać. <laughs> Nie?
Mhm.
A mnie znowu przeszkadzała niewyciśnięta gąbka, a mojemu mężowi nie. Czyli jak jesteśmy różni i to nie jest zła wola czy złośliwość, że ktoś specjalnie ze względu na nas nam robi, prawda, na odwrót, żeby nas zezłościć.
Mhm.
Nie, właśnie to jesteśmy w domu po to, żeby się wzajemnie nauczyć kochać właśnie nawet przez pryzmat tych różnych nawyków, że ja ze względu na Ciebie się oduczę. Bo gdybym mieszkała sama, miałabym te obierki w zlewie, może bym je wieczorem wyrzuciła. <laughs> Nie, ale ze względu na miłość bliźniego ja staram się coś zmienić.
Mhm. No właśnie. Więc tak, i to jest znowu tak, próba zmiany, czyli znowu nawyk, więc musimy być cierpliwi dla siebie, bo tak szybko nawyk nowy nie wchodzi, a dzieci czasem właśnie tak jak mówisz, bardzo często nie widzą problemu, no bo co to dla nich za problem, jak ktoś za nich posprząta te ubrania, więc to też jakby trochę wynika też z takiego naszego myślenia.
Mhm.
Z jednej strony narzekamy, krytykujemy, złościmy się, a z drugiej strony zamiast właśnie cierpliwie ten nawyk wypracować w dziecku, tak jak mówisz, jeden chociażby, no to my robimy za niego, nie? I to jest niekończąca się historia, niekończąca się opowieść, gdzie cały czas mama narzeka, dziecko, ale dziecko nie widzi problemu, więc nic nie zmienia, a mama nie postara się tego zmienić i zacząć pracować, tłumaczyć temu dziecku, pracować nad tym nawykiem, tylko dalej zbiera za niego i narzeka i tak się kręci, nie?
Mhm. Za niego. Mhm. I to się, tak, tak. Mhm.
Więc jakby jeżeli nam coś bardzo przeszkadza, no to postarajmy się to zmienić, chociażby to była jedna drobna rzecz, tak jak mówiłaś. Popracujmy nad tym, co najbardziej teraz nam przeszkadza, no.
Mhm. Nawet kosztem jakichś planów. Dlatego, że jak ruszymy ten problem, na zasadzie przeszkadza mi bardzo, kiedy są te buty rozrzucone, nie wiem, pisanie karteczek, nie takie ze szkoły dla rodziców i wychowawców, czy pierwszego, drugiego stopnia mamy takie sugestie. Lubimy być w swojej szafce, twoje buty.
Mhm.
Nie takie powiesić na wprost wzroku dzieci, bądź wysyłać gdzieś liściki, nie?
Tak, tak, można w ten sposób.
Hej, hej, tu twoje buty, czekamy na włożenie do półki. Czyli można humorystycznie, można sposobem, można też oczywiście tłumaczeniem. Wiemy, że krzyk jest już jakimś naszym przekroczeniem wytrzymałości, ale najczęściej zwyczajnie dzieci nie słyszą, co do nich mówimy, tylko słyszą podniesiony głos. <laughs> I wiedzą, że mama się zdenerwuje. Ale jak mama wyjedzie, to te buty będą leżeć. Więc znowu to nie działa. Natomiast dobrze jest z siebie złapać.
Mhm.
Co we mnie wzburza wodę, nie? Zanim stanie się to taką bolączką nierozwiązaną. I wiem, że o wiele trudniejsze jest usiąść z dziećmi, wytłumaczyć, nie? Czy poprosić nawet o wsparcie męża. Łatwiejsze jest wypowiedzenie gdzieś w przestrzeń i przez kilka godzin ma się spokój. Ale niestety też w Piśmie Świętym mamy taki fragment, że kobieta narzekająca jest jak cieknąca rynna.
Nie.
<laughs>
<laughs> Tak.
Więc idąc mądrością biblijną, żadna z nas nie chce być podobna do cieknącej rynny, <laughs> czyli czegoś bardzo uciążliwego, nie do naprawy, a my wiemy, że już samo uświadomienie sobie, że mamy z czymś problem, jest pewnym wyzwaniem również w życiu duchowym.
Mhm.
Tak więc myślę, że wrócę jeszcze do tej wdzięczności, o której mówiłam wcześniej, bo to jest taki dobry pomysł, no nie pomysł, tylko dobry sposób, żeby sobie z tym poradzić. Jeżeli już uświadomimy sobie to narzekanie, a nie chcemy być jak ta cieknąca rynna, to zaczynamy nad tym pracować, więc może być bransoletka, którą przykładamy, tak, obojętnie jaka, nie, ona już nam uświadomi, za każdym razem jak się złapiemy na tym, ale też dobre jest takie praktykowanie wdzięczności, bo to nam trochę przestawia nasze myślenie, właśnie przekierowuje z tych problemów na to, za co jesteśmy wdzięczne, bo czasami jakby nie jesteśmy nauczone tego, tego też się trzeba nauczyć, nie jesteśmy nauczone dostrzegać tej pełnej połowy szklanki, tylko dostrzegamy tą pustą. I jak zaczniemy praktykować wdzięczność, to nam pomoże też właśnie od razu te myśli przekierowywać zamiast na to ten problem, na to, co jest pozytywnego. I słyszałam o takim sposobie, ja go przez chwilę tylko stosowałam, ale może wiem, że są osoby, które dłużej, że wypisują sobie każdego dnia, za co są wdzięczne, w takiej zeszycie wdzięczności, więc to jest jakiś sposób, codziennie na przykład 5 rzeczy, które mi się dzisiaj przydarzyły, za które jestem wdzięczna, ale też rachunek sumienia ignacjański, on też na początku, praktykowany codziennie wieczorem, na początku tego rachunku sumienia jest właśnie podziękowanie Bogu za to, co dobrego się przydarzyło. I ja bardzo dzięki temu rachunkowi sumienia właśnie zaczęłam zauważać pozytywne rzeczy i to był proces, ale tak powoli rzeczywiście moje myślenie się zmieniało i też tak jak tutaj mówiłyśmy, jak się łapałam na narzekaniu, to próbowałam sobie uświadomić jakby albo pozytywną stronę, albo coś, za co w danym momencie jestem wdzięczna i dziękować za to. I to się rzeczywiście zaczęło powolutku odwracać i coraz mniej tego narzekania. No i chyba też taka świadomość, że jakby to ja jestem, to ja kreuję moją rzeczywistość i to ja też w tym momencie to, co robię, sprawia, że moje dzieci patrzą na mnie i taką mnie zapamiętają, nie? Jakby to każdego dnia, jak się zachowuję, to one mnie taką zapamiętają. I uświadomiłam sobie, że nie chcę, żeby zapamiętały mamy zrzędzącej, chodzącej, nawet jeżeli ma być, nie wiem, mniej posprzątane, bo ja nie będę już miała siły tam coś robić, czy ten, bo też ze zmęczenia narzekamy, nie? Więc żebym zadbała o siebie, więcej odpoczynku, olać niektóre rzeczy, tak <laughs> potocznym językiem, po prostu nie przestać zwracać uwagę, nie koncentrować się na tym perfekcjonizmie, na tych brakach.
Tak. tych brakach, Perfekcjonizm jest wadą, to przypomnijmy, również jest nie tylko wadą, ale w pewnym momencie może stać się grzechem.
Tak, to nie jest.
A to może kiedyś o tym filmik zrobimy.
No, to już, tak, aha.
Ale Asiu, ty mi też tak obudziłaś w pamięci moment, gdzie mnie się też przekierowało wzrok, kiedy stosowaliśmy taką metodę przy kolacji, gdzie każdy każdemu dziękuje za coś.
O, też fajny pomysł.
I to było troszeczkę takie aktorskie, trochę może na początku wyreżyserowane, ale mi otworzyło oczy, że dzieci widzą.
Widzą pewne rzeczy, o których ja nie mam pojęcia i one mogą o tym powiedzieć, jak się stworzy ku temu jakieś pytanie, jakąś taką dyscyplinę, że idziemy kółeczkiem i każdy musi powiedzieć, za co jest wdzięczny młodszemu rodzeństwu po kolei, nie pomijając nikogo i nawet trzeba mieć taki wysiłek, żeby znaleźć chociaż jedną rzecz, nawet na zasadzie zaprzeczenia, że o, dzisiaj nie usłyszałam nic przykrego od, prawda, tego czy tego dziecka, właśnie wobec braku jakiegoś innego pomysłu, <laughs> ale z dnia na dzień siłą woli znajduje się te dobre rzeczy, bo jest takie oczekiwanie, że wieczorem będziemy się dzielić. Więc to też jest metoda na rodzinne trudy, żeby przez tydzień, dwa prowadzić takie wieczorne podziękowanie sobie i wtedy też inaczej modlitwa wygląda.
Mhm. Tak, to prawda.
Nie?
Mhm. W ogóle modlitwa wdzięczności to jest modlitwa, można powiedzieć, w jakiś sposób lepsza od modlitwy prośby. Nie wiem, czy lepsza, czy jak to nazwać, ale w każdym razie jest jakaś inna forma, ale jednak modlitwa prośby koncentruje się na nas, tak? Na naszych potrzebach.
Mhm.
Modlitwa wdzięczności to już jest koncentracja na Bogu, który nam
Na Bogu, tak. Ciągle daje nas, zabezpiecza, nie?
tak, dokładnie. I to jest niesamowite, jak się zaczniemy na tym koncentrować, to zobaczymy tak dużo wokół.
Mhm.
Ja dzisiaj miałam taką sytuację, że otworzyłam rano lodówkę, no i patrzę, no właściwie tam za bardzo nie ma nic, nie? A nie miałam możliwości podjechania do sklepu. I tak myślę, okej, przyjdą dzieci i zaczną narzekać, no właśnie, że jest pusta lodówka. Coś tam było, nie mówię, ale no dla nich, nie wiem jak u Ciebie, Beatko, ale niestety u nas jest tak, że jak jest coś, ale nie do końca dobrego, i no to nie ma nic.
Mhm. No tak, to nie ma nic. <laughs> Albo jest coś, co trzeba ugotować, czy zmiksować, czy wymaga <laughs> jakiejś pracy.
Tak. Wymaga wysiłku, tak.
No to nie ma nic.
No i tak myślę, dobra, co zrobić, nie? No i sobie przypomniałam, że przecież mam w ogródku od tego roku dopiero posadziłam sobie rukolę i jakieś pomidorki. Niedużo tego jest, malutka taka skrzyneczka, ale myślałam, a wezmę, pozbieram tą rukolę, pomidory. No i pozbierałam, tak od razu mi się we mnie wdzięczność zrodziła, bo też nie miałam tego do tej pory, własnego ogródka, własnych jakichś tam warzyw czy coś, więc to też od razu jakoś tak spowodowało, że poczułam się wdzięczna za to.
Mhm.
No i pozbierałam tą rukolę, pozbierałam te pomidorki, włożyłam do sałatki, tak myślę, co jeszcze, nie? <laughs> I patrzę, otwieram lodówkę, a tam jest jakaś resztka fety, myślę, wow, super!
<laughs> Już jest danie.
<laughs> Zobaczyłam tą fetę. Potem sobie jeszcze uprażyłam słonecznika, bo też był, no i zrobiłam taką sałatkę i oliwy i przyszły moje córki i mówią, o, sałatka, nie?
I takie szczęśliwe.
I takie szczęśliwe. A ja myślę sobie, ja mówię, no to wszystko z naszego ogródka, nie? I one też same zauważyły, o, ogród nas uratował, nie? I to było takie niesamowite.
Tak, tak. I pojawiła się wdzięczność, ale wdzięczność w sercu i tobie, i w sumie temu, kto to dał, nie?
Mhm. Mhm.
Kto sprowadził wzrost. I właśnie, bo można iść w kierunku narzekania, które nas wycofuje, a Nawet wstrzymanie go, bo to już nie mówię, że od razu wdzięczność, ale wstrzymanie powoduje, że zaczynamy szukać.
Tak.
I to poszukiwanie jest genialne, bo wtedy Pan Bóg nas może bardzo zaskoczyć, albo ktoś, przez którego On działa.
Też różne takie miałam już sytuacje. Ale myślę, że będziemy już finiszować. Napiszcie, jak chcecie, jak tam jest z waszym narzekaniem.
Tak.
Czy sobie z tym poradziłyście, czy macie z tym problem, czy w ogóle widzicie, że to jest jakiś problem dla was, dla waszego otoczenia.
Mhm. I dar mowy, i dar języka będzie pewnie jeszcze naszym tematem. Słowo, które może właśnie ma moc, może ożywić, może dać życie i może bardzo uspokoić. Nawet w momentach, gdzie zewnętrznie nie mamy do tego powodów. Ale takie jest życie chrześcijańskie, że patrzymy inaczej, inaczej niż świat.
Dokładnie. Dziękujemy Wam za ten odcinek i zapraszamy na kolejny.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.